Łęgowik w niebieskim, Iversen w żółtym, Sajfutdinow w czerwonym, Zmarzlik w białym. To obsada biegu czwartego. Ciekawie zapowiadająca się konfrontacja.
Emil Sajfutdinow i Hubert Łęgowik już pod taśmą startową, już przygotowują się do startu w biegu czwartym. Optymalnie chcą przygotować się do startu w biegu czwartym, a Emil Sajfutdinow, przypomnijmy, to aktualnie lider cyklu Grand Prix. Miejmy nadzieję, że zdoła wywalczyć tytuł indywidualnego mistrza świata, bo Rosjanin jest bardzo blisko tego, aby pierwszy raz w historii sięgnąć po to znakomite trofeum. Jeszcze raz obsada biegu czwartego. Hubert Łęgowik, kask czerwony, kask żółty. Jest Christian Iversen, kask czerwony, Emil Sajfutdinow i w kasku białym Bartosz Zmarzlik.
Bieg powtórzony w czteroosobowym składzie, bieg powtórzony w czteroosobowym składzie. Zapraszamy jeszcze raz na tor zawodników, którzy pojadą w biegu czwartym. Hubert Łęgowik, Niels Christian Iversen, Emil Sajfutdinow i Bartosz Zmarzlik.
Łęgowik, tak?
A trzeba przyznać, że Hubert Łęgowik idealnie wstrzelony w start w tym biegu czwartym. On również równie perfekcyjnie wstrzelił się w start w biegu czwartym.
Jezu, to nie wejdziemy. One są głupie, co? Nie głupie? Nie mogę pokazać torby?
Ponownym jego podejściu już za chwilę. Emil Sajfutdinow już gotowy, podjeżdża po jego prawej stronie Bartosz Zmarzlik, pojawia się również Hubert Łęgowik i czekamy tylko na Nilsa Christiana Iversena.
Hubert Łęgowik, Niels Christian Iversen, Emil Sajfutdinow, Bartosz Zmarzlik. Drodzy Państwo, powtórka biegu czwartego w pełnej obsadzie. Jeszcze raz kibicujemy swoim podopiecznym.
Speedway. Speedway. Speedway.
Takes a superhuman effort
To be world champion. Speedway. Speedway.
www.sportoweemocje.com.pl.